Hej czołem, dzisiaj znowu o kryzysie migracyjnym, o wojnie hybrydowej, czyli o tym, że Niemcy postanowili zareagować na tą niekontrolowaną, nielegalną migrację i postanowili zamknąć granice. Tylko pytanie, czy takie działanie pomoże Niemcom? Mi się wydaje, że nie. No ale dobrze, zaraz do tego dojdziemy. Oczywiście Niemcy obwiniają Polskę. Tak, Polska jest winna tego, że Niemcy prowadzili przez lata kretyńską, idiotyczną, skrajnie nieodpowiedzialną politykę migracyjną. A teraz oczywiście zwalamy na Polskę, bo Polska wpuszcza przez Białoruś nielegalnych migrantów, których celem nie jest Polska, tylko celem są oczywiście Niemcy. I Polska jest oczywiście temu winna. A to, że debilna, nieodpowiedzialna, skrajnie lewicowa polityka doprowadziła do tego, co się dzieje w Niemczech, czyli do pasożytnictwa, do gwałtów, do morderstw, do wielu przestępstw, które są spowodowane migrantami, bo migranci w dużej mierze popełniają właśnie te przestępstwa i Niemcy teraz są oburzeni. No niesamowite, że Niemcy są oburzeni. Ja również jestem oburzony, że tak późno ktokolwiek w ogóle o tym myśli i reaguje. Niestety nasi rządzący mają teraz ciężki orzech do zgryzienia, bo nie potrafią sobie poradzić zarówno z imigrantami ze wschodu, których nasyła pośrednio Putin, ale też nie będziemy sobie w stanie poradzić z imigrantami, którzy zostaną nam odesłani z Niemiec. Nie tylko w ramach paktu migracyjnego, ale po prostu Niemcy będą odsyłać tych nielegalnych imigrantów, którzy będą prosili o azyl, a okaże się, że przyszli z Białorusi. No będzie bardzo, bardzo wesoło w tej kwestii. Odnośnie Polski. Rekordowa ilość wniosków o azyl. I w tej kwestii oczywiście powiemy sobie, jaka jest recepta na ten kryzys, ale recepta jest bardzo prosta i wszyscy dokładnie wiedzą, co trzeba zrobić. Tylko oczywiście lewicowość, debilizm i humanitaryzm jest myślą przewodnią całej Unii Europejskiej i polskiego rządu. No bo po co myśleć, po co reagować, skoro mamy przykład Niemiec, mamy przykład Francji, mamy przykład Wielkiej Brytanii. Ale nie, brniemy dalej w to bagno. Oczywiście powiem sobie również o przywilejach uchodźców, tak zwanych uchodźców, bo ci wszyscy nielegalni imigranci składają wniosek o azyl.
A ten wniosek o azyl podstawiają im gotowy tylko do podpisu proputinowskie, prorosyjskie organizacje, które uważają, że są organizacjami humanitarnymi. I nasz rząd oczywiście to toleruje wszystko. Bardzo fajnie. Ciekawe, co na to nasi emeryci, którzy dostają 2000 zł emerytury, 2,5 tysiąca, może mniej czasami, i mają opłacić mieszkanie, rachunki, leki i jeszcze się wyżywić. No jeżeli ktoś nie ma dzieci dorosłych, które pomogą, no to jest w bardzo ciężkiej sytuacji. Ale nie, uchodźcy nie są w ciężkiej sytuacji. Migranci, można powiedzieć, nielegalni imigranci, bo to nie są uchodźcy. Oni nie są w ciężkiej sytuacji. Zaraz sobie przejdziemy do szczegółów, ale najpierw kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcja, udostępnienie. No i krótka, jednominutowa reklama i lecimy ze szczegółami. Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię między innymi, jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy-ppp.pl, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej. Przede wszystkim na początku jeszcze raz trzeba sobie powiedzieć wprost, że to nie Polska jest winna, to nie Polska mówiła, żeby ściągać nielegalnych imigrantów. To Niemcy w swej obłudzie, w swej głupocie, w swej, no jeszcze nie powiem czym, ale oni spowodowali to. To Niemcy są winni, Francja, Belgia, wszystkie te elity, jak ja to mówię, elity, chcieli być cwani. Oni myśleli, że ci wszyscy imigranci to są tak jak Polacy, jak Ukraińcy, że przyjadą do pracy. A to nie. Oni tam przyjechali, żeby na nich pracować, żeby im dawać socjal. Chcieli być cwani, a teraz zwalają winę na Polskę. No, to Niemcy są winni i trzeba to głośno mówić, że Niemcy sami sprowadzili na siebie no, ten problem. A teraz, kurczę, zasłaniają się, będą zamykać granice nagle. A te zamykanie granic oczywiście nic nie pomoże. Przywrócenie kontroli na granicach nic nie pomoże. Bo co się stanie? Bo jeżeli będą kontrole na granicach, to co zrobią ci tak zwani uchodźcy, a faktycznie nielegalni imigranci, bandyci, przestępcy, którzy atakują polskich żołnierzy, dźgają ich dzidami, zabijają. No to jest jawne przestępstwo i takich ludzi wpuszczamy. My. Bo nieudolny rząd Tuska nie umie sobie z tym poradzić. A ja mam wrażenie, że oni specjalnie to robią, że ich przepuszczają jednak. Bo brak reakcji na to, co się dzieje, to jest po prostu jakiś skandal. Także strefa Schengen za sprawą niemieckiej, nieudolnej polityki może zostać zamknięta i już nie będzie swobodnego przepływu towarów, usług, ludzi. Już nie będzie tak kolorowo. Także nie. Kontrole na granicach nic nie dadzą. Migranci sobie znajdą miejsce, gdzie przejdą nielegalnie. Nie przez przejścia graniczne. Przez tak zwaną zieloną granicę. A Niemcy oczywiście obwiniają Polskę. Oczywiście Polska jest winna, że mamy nieszczelną granicę. A my sami oczywiście tej granicy pilnujemy. Nikt nam nie pomaga. Nikt nie dokłada się, bo Tusk nie był w stanie tego załatwić. Taki to wielki był El Presidente tej całej Europy. Tak się trzymał z Niemcami. Tak klepał Niemców po dupkach. Tak mówił, że te elektryki niemieckie używane będziemy kupować, będziemy Polakom dopłacać, żeby później mogli, nie wiedzieli, co z tym zrobić i nie wiedzieli, gdzie to zutylizować. A teraz Niemcy <laughs> powiedzieli Tuskowi Auf Wiedersehen, mein Freund, czy jak to tam się mówi, nie? <laughs> Ja pytam się tak, Niemcy, dlaczego wy przyjmujecie w ogóle wnioski o azyl? No to jest skrajna głupota. Robić kontrolę na granicach, ale mimo wszystko przyjmujecie te wnioski o azyl. No i tutaj powołamy się na dosłownie 4 zdania z Rzeczpospolitej na temat między innymi tego obwiniania Polski. Decyzja Niemiec, które od poniedziałku wprowadzają kontrolę na wszystkich swoich granicach lądowych, najbardziej uderzy w Polskę, przez którą mimo muru na granicy z Białorusią i wprowadzenia tam strefy buforowej, kontrolowanej przez wzmocnione siły wojska i policji, udaje się przedostać do Europy nielegalnie tysiącom cudzoziemców. W znacznej mierze przez nią, a także od południa przez Słowację i Czechy, szlakiem bałkańskim do Niemiec dotarło w tym roku już 160 tysięcy imigrantów, którzy złożyli w tym kraju wnioski o azyl.
To po co przyjmujecie te wnioski o azyl? Zaraz sobie powiemy, jaka jest prosta recepta. Prosta recepta to jest zmiana prawa. Nie lewicowego, debilnego prawa, które głosi pani kurwej szatan, wpuszczać wszystkich, a żołnierzy szkalować. Nie, to nie chodzi. A później dostaję pracę w telewizji. No gratuluję, kurde, nie? To jest uśmiechnięta Polska Tuska. To mi się podoba, ale słuchajcie, no jakby nie mówić o rządzie naszym, że jest może skrajnie nieodpowiedzialny i niekompetentny, ale tutaj w Rzeczpospolitej mamy też wypowiedź jednego z polityków z otoczenia premiera. Dziwne, że nie ma nazwiska, bo akurat gość się bardzo rzeczowo i inteligentnie, można powiedzieć, wypowiedział. A Rzeczpospolita nie podaje nazwiska. Może ten gość też się nie chce ujawnić, bo to takie wypowiedzi to się nie wpisują w retorykę uśmiechniętej Polski Donalda Tuska. Od kilku lat ogromnym wysiłkiem finansowym, a także logistycznym Polska chroni granice Unii Europejskiej bez żadnej pomocy. A Niemcy, jak gdyby nigdy nic, decydują sobie o zawieszeniu bezgranicznego ruchu Unii Europejskiej i jeszcze grożą nam, że zwrócą nam imigrantów. Może powinni zacząć od przykręcenia socjalu i wtedy ich problem i nasz się skończy. Tak, tu nie chodzi o granice, o zamykanie granic. Tu chodzi o przykręcenie socjalu. Dlaczego nielegalnych imigrantów traktuje się jako uchodźców i daje się im przywileje uchodźców? Daje się im mieszkanie, wyżywienie, zakwaterowanie, pieniądze się im daje, socjal cały. No to jest, to kontrola na granicy nic nie da. Oni i tak przejdą. Ale Niemcy, nie wiem, śpią, czy to robią specjalnie. To są takie działania pozorne. Tak jak u nas na granicy, działania pozorne. Niby tyle wojska, niby ten mur, opłotowanie, strefa buforowa, ale i tak przychodzą. Przemytnicy są łapani. Ja nie mówię, że nie są łapani. Ale dlaczego to całkowicie nie jest ukrócone? Być może te kary dla tych przemytników są zbyt lekkie. Być może to są tylko mandaty. Albo jakieś kary w zawieszeniu czy coś. Albo po prostu tak. No, najlepsze to będzie to, ja się domyślam, nie? Że oni nie są aresztowani ci przemytnicy, tylko pewnie dostaną, a gdzie mieszkasz, przyjacielu? A na Białorusi, a adres? No to wyślemy ci wniosek o stawienie się do sądu. No tak traktujecie przemytników? Uśmiechnięta Polska Donalda Tuska. Gratuluję. I w Polsce oczywiście rekordowa ilość wniosków o azyl. O tym również pisze Rzeczpospolita. Cytuję. Mimo strefy buforowej i zapory na granicy z Białorusią, Polska przyjęła w tym roku rekordową liczbę wniosków o azyl, a będzie ich jeszcze więcej. Jakie wnioski o azyl? Donaldinho, opamiętaj się, chłopie, do czyjej bramki ty grasz? Wnioski o azyl? Komu przyjmować? Przecież Białoruś jest potencjalnie tak zwanym państwem bezpiecznym. Tam nie ma strefy wojny. Tam nikt nie ucieka przed wojną, przed prześladowaniem.
No przed prześladowaniem to może niektórzy Białorusini by uciekali, ale oni na swoje życzenie na przykład gadają głupoty na temat tego, znaczy głupoty, mówią prawdę na temat Baćki i za to są prześladowani. No to niech nie mówią prawdy, albo niech się po prostu przeniosą na terytorium Polski, ale nie w ramach wniosku o azyl, tylko tak jak robią to Węgry. Czyli wiza pracownicza. <clears throat> Nie podoba ci się na Białorusi? Nie podoba ci się Łukaszenka? Nie podoba ci się Putin? Tak. Białorusinie, Rosjaninie, przyjedź do Polski pracować. Zarabiaj na nasze... <laughs> Zarabiaj, płać podatki po to, żeby nasz rząd mógł je utopić w jakieś bzdurne swoje decyzje. No tak to można poradzić. No, z podatków to tam lepiej nie płacić podatków niż płacić rządowi, bo oni to i tak równie dobrze można powiedzieć, że spalają te pieniądze, palą w piecu. Ale dobra, no dobra, część idzie na jakieś tam cele typu <laughs> edukacja polska, Boże święty, edukacja. No nie poruszajmy tych tematów, nie? Bo jak sobie wyobrazicie, że wasze pieniądze idą na edukację, a później widzicie, co się dzieje z edukacją, no to krew człowieka zalewa. Albo jak idzie na fundusz zdrowia, nie? I macie być leczeni, no to krew człowieka zalewa, nie? Albo na wojsko, idzie na wojsko. Pięknie. No ale dobra, zostawmy kwestię podatków, na co idą nasze podatki. Czytajmy sobie dalej o tych rekordowych wnioskach o azyl. Tymczasem w tym roku także w naszym kraju złożono rekordową liczbę wniosków o azyl. Wpłynęły od 10 700 cudzoziemców. Dane od stycznia do końca sierpnia. Sierpień to jest ósmy miesiąc, tak? Czyli można się spodziewać, że około tam 17 tysięcy w całym roku wyjdzie, nie? Z danych Urzędu do Spraw Cudzoziemców przygotowanych dla Rzeczpospolitej wynika, że byli to głównie obywatele Ukrainy. 3000 osób. No niesamowite, słuchajcie. 3900 osób z Ukrainy stwierdziło w trzecim roku wojny, że oni się będą nagle ubiegać o azyl. Granica praktycznie frontu się nie poruszyła. A tu nagle prawie 4000 osób z Ukrainy w trzecim roku wojny stwierdza, że oni są jednak uchodźcami. Bardzo ciekawe. Bardzo, to jest bardzo ciekawe, naprawdę. Białorusini, 2600 osób. Wniosek o azyl, tak? Z Rosji 700 osób. Nie, to nie są uchodźcy. Dajcie im wizy pracownicze, niech pracują. Niech płacą podatki. Bardzo dobrze, w Polsce potrzeba rąk do pracy.
To znaczny wzrost, bo w całym ubiegłym roku o azyl ubiegało się w całym roku zeszłym 9,5 tysiąca cudzoziemców. Połowa go dostała. Ja pierdzielę, nie? I jaki jest... No, w 2022 było to prawie 10 tysięcy osób, a w 2021 7700. A w tym roku, do końca sierpnia już mamy 10 700 wniosków o azyl. O azyl. Ukraińcy. Trzeci rok wojny. Obudzili się. Ty, u nas jest wojna. A Polacy hajs dają, jak się zgłosimy o azyl. Czemu nie zrobimy tak jak Węgry? Orban dość późno, ale jednak się obudził i stwierdził, że status uchodźcy może dostać tylko osoba, która uchodzi, ucieka przed wojną ze strefy, która jest objęta strefą wojenną, a nie na przykład z zachodniej części Ukrainy. No ale Polacy jeszcze, Donaldinho jeszcze się nie obudził, proponuje do Orbana na praktyki iść jakieś. Także Ukraińców weryfikować. Weryfikować tych Ukraińców, a nie każdy Ukrainiec, który do nas przyjdzie, on jest uchodźcą. Ci z Odessy też. Już się ten... A właśnie, no tak, koniec sezonu. Koniec sezonu i Ukraińcy z Odessy już dupy wygrzali, to teraz przyjdą, te 4000 Ukraińców przyjdzie po azyl do Polski. No to wiadomo, już Donaldinho, no przecież my to wszystko rozumiemy, no. Ech, jaki azyl? To nie są uchodźcy. W tym roku, dane z pierwszych 5 miesięcy tego roku, aż 1800 osób złożyło wniosek o azyl na terenie województwa podlaskiego, a więc w pobliżu granicy polsko-białoruskiej. Czyli chodzi o inżynierów, tak. 1800 inżynierów złożyło wniosek o azyl na terenie województwa podlaskiego. I w skali całego roku można domniemywać, bo to jest z pierwszych 5 miesięcy 1800, czyli w skali całego roku można szacować, że będzie to 4000 wniosków o azyl od inżynierów, od samych inżynierów. Ja tylko przypominam, na Białorusi nie ma wojny. Nie ma. Nie są prześladowani. Oni na własne życzenie siedzą w tych lasach. Może lubią. Może się naoglądali Beara Gryllsa i lubią siedzieć w tych lasach. Niech siedzą. Ale nie wpuszczajmy ich. Absolutnie. To nie jest w naszym interesie. Także Białoruś jest tak zwanym państwem bezpiecznym. My robimy z siebie idiotów, przyjmując te wnioski. Nie wiem, czy mamy takie prawo w Polsce, że każdy inżynier to może sobie złożyć wniosek. Jestem inżynierem, jestem prześladowany na Białorusi, tam jest wojna. No nie ma wojny, no. Krzywda nam im się nie dzieje.
Także co za problem uchwalić jakąś uchwałę? Ja dam przykład, sobie tutaj zapisałem. Trzy paragrafy tylko w tej ustawie, nie? Pierwszy paragraf. Zakaz rozpatrywania i przyjmowania wniosków o azyl od osób przybywających z kraju nieobjętego działaniami wojennymi. Dobra. Paragraf drugi. Natychmiastowe odesłanie nielegalsa na Białoruś. Można? I paragraf trzeci. Jeżeli jest problem z odesłaniem na Białoruś, to postępujemy oczywiście humanitarnie. Bierzemy samolot, dajemy humanitarny spadochron, lecimy na Bliski Wschód albo nad Afrykę i buch z buta przez drzwi, ze spadochronem oczywiście. Pełen humanitaryzm. Ja nie mówię o tym, żeby kogoś tam znęcać się nad kimś. Absolutnie. Ja jestem bardzo humanitarny. Także jakie przywileje mają ci uchodźcy? Tak jak już wspominałem, oczywiście większe jak Polacy. Emeryci już się cieszą. No, bo ja może proponuję tym emerytom, taki kabaret chyba był, uchodźcy z Dubaju, nie? Rzeczywiście, ale to jest fakt, nie? To przecież lepiej ma taki uchodźca niż taki emeryt. Emeryt musi sobie zapłacić za chałupę, albo jeszcze mu nie starcza. Za leki, za wyżywienie, za prąd, gaz, a prąd jest bardzo tani u nas, nie? Najtańszy w Europie jest w Polsce. U nas jest tak tani prąd, że będziemy jeszcze, podejrzewam, no mówią, ostatnio mówili, że już to nie będzie za darmo ten prąd dla Ukrainy, ale za emisję CO2 to już Ukraina nie będzie płacić, bo Ukraina nie jest w Unii Europejskiej. No to wiadomo, że to jest logiczne, że jak będziemy polski węgiel spalać w polskich elektrowniach i wysyłać to na Ukrainę, to już za emisję CO2 się nie płaci wtedy, nie? No bo Ukraińcy będą użytkować, którzy nie są w Unii Europejskiej. No czego nie rozumiecie? Bardzo fajnie. No to podoba mi się polityka uśmiechniętej Polski, oczywiście. A osoba, która ma status uchodźcy, jest oczywiście utrzymywana przez państwo, nie może pracować do czasu rozpatrzenia wniosku, czyli nawet jakby chciał, to nie może podjąć pracy. Otrzymuje kieszonkowe, otrzymuje zakwaterowanie, otrzymuje wyżywienie. No i nas oczywiście stać, żeby utrzymywać tych wszystkich. Jeszcze raz przypomnijmy, w samym tym roku wnioski o azyl 10,7 tysiąca, czyli około tak do sierpnia, tak? 10 700, czyli można szacować, że około 16-17 tysięcy do końca roku będzie, może nawet 20 tysięcy, bo idzie przecież zima, to już w Odessie będzie zimno też. No to przecież w Odessie już nie ma co siedzieć, trzeba przyjechać po 800+, po 12 tysięcy złotych kapitału opiekuńczego na dziecko. Gratulujemy. No i oczywiście jeszcze dodatkowo około 4 tysięcy wniosków o azyl będzie w samym województwie podlaskim. Tak szacuję, ponieważ skoro 1800 było do 5 miesiąca tego roku, do maja, No to do końca roku możemy liczyć na 4000 takich wniosków o azyl. Tylko co ciekawe, te wnioski składane o azyl przez tych inżynierów, no w większości są później umarzane z tego względu, że ci inżynierowie <laughs> spierdzielają do Niemiec, bo tam jest większy socjal, tam są ich kumple już, którzy tam się zadomowili, że tam już mają swoje strefy, takie no-go, a po zmroku to tam no-go, bo inaczej pałą w łeb. Takie to są fajne strefy. Czekamy, aż to wszystko będzie w Polsce. Tak, my tacy europejscy jesteśmy, nie? Polacy i musimy wszystko łykać to, co idiotyczne decyzje Niemiec musimy wprowadzać w Polsce. No po to mamy Donaldinia przecież, nie? On też lubi idiotyczne niemieckie decyzje wprowadzać w Polsce. A recepta na kryzys oczywiście jest prosta, ale nikt tego nie wprowadzi. Dlaczego? Bo humanitaryzm, bo jak tak można traktować biednych Afrykańczyków i innych inżynierów z Bliskiego Wschodu? No nie można. A temat jest prosty, ponieważ wystarczy odsyłać wszystkich na granicę z powrotem do Białorusi, albo, tak jak już powiedziałem, samolotem do Afryki, humanitarnie ze spadochronem. Zlikwidować przywileje, wszystkie przywileje dla tych wszystkich azylantów tak zwanych. To nie są uchodźcy. Ukraińców weryfikować, skąd przybywają, czy ze strefy objętej wojenną. Niech oni to udowodnią, a nie dawać im hajs. Także zmienić prawo, nie przyjmować tych wniosków o azyl w ogóle. Bo to jest bez sensu w ogóle to rozpatrywać. To jest skrajnie nieodpowiedzialne, to jest skrajna głupota. Rozpatrywanie wniosków, gdzie wiemy, że gościu przybył z Białorusi. No z Ukrainy to możemy rozpatrzyć, ale możemy zadać krótkie pytanie. Ty, ziomuś, a gdzie ty mieszkasz? No ja w Odessie, ale tylko na czas wakacyjny, bo tam wtedy ciepło, fajnie, drinki, dziewczynki i tak dalej, można się pobawić. A teraz okres zimowy idzie, no to ja już się ubiegam o azyl w Polsce. No przecież czego nie rozumiecie? To jest logiczne. Ale skoro, ja mówię, nie mam pretensji do Ukraińców, bo skoro idiotyczne prawo w Polsce pozwala Ukraińcom odpierdzielać takie manewry, że on po 3 latach nagle się zorientował, ty, a może to pójdziemy się zgłosić o azyl do Polski? Ścigać przemytników. Państwo polskie nie funkcjonuje. To, że tam raz na jakiś czas złapiecie przemytników, to nie. Całkowicie ich karać, ścigać, zlikwidować to wszystko. A nie skupiać się na uchodźcach. Gdyby nie było przemytników, nie byłoby uchodźców, bo by nie wiedzieli, jak mieliby przejść do Niemiec. Jakby nie było tych organizacji prorosyjskich, proputinowskich, które pomagają imigrantom, to by nie było tego wszystkiego. Ale Donaldinho, ty to rozumiesz, ty to rozumiesz.
Tylko jak? Później lewica na ciebie nie będzie głosowała. Straszne. No bo ty oczywiście, panie Donaldzie, to pan chcesz o stołek tutaj, tu grzejemy stoliczek, a nie dobro Polski oczywiście na ostatnim miejscu. A teraz Donaldinho to w ogóle już powiedział, że on będzie wyjęty spod prawa, prawo już go nie będzie obowiązywać, on będzie robił co chce. Także powoli będzie Tusk Jong-un. Tak. Będzie Korea Północna w Polsce. Tusk Jong-un będzie. On nie będzie musiał przestrzegać prawa. Tak, tak mówił. Nie mogę się doczekać. Kiedy będą zamykać usta osobom niewygodnym, którzy śmieli myśleć. No i dalej. Dlaczego nie dalej? Ostatnia rzecz. Trzeba piętnować osoby, które plują na polski mundur. Pani kurwej szatan. Czy kurdej szatan. Jeden pies. Szkaluje polskich żołnierzy, a później dostaje pracę w telewizji. No to jest uśmiechnięta Polska. No żołnierze są zadowoleni. Jestem przekonany, że żołnierze są dumni. Że kobieta, która pluje na polski mundur, niech przyjmie tych inżynierów do siebie, jak jest taka mądra. I tyle. Dobra, na koniec dajcie łapę w górę, komentarz taktyczny, kropkę taktyczną. Udostępnijcie, subskrybujcie, a jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim, którzy zakupili ze sklepu coś albo kursy jakieś online'owe, serdecznie dziękuję, oglądającym również. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.